Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie zagrać nowy challenge Groma. Zobaczymy, jak mi pójdzie, będę go grał oczywiście z Farellem oraz z Bartusem, więc mam nadzieję, że uda nam się odblokować nową postać epicką, czyli Grom, oraz że przejdziemy challenge dziewięć do zera. Oczywiście w komentarzach dajcie znać, jak wam poszło w challenge'u, czy odblokowaliście nową postać, czy nie odblokowaliście nowej postaci. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i żadnego odcinka bądź live'a nie przegapić, bo planuję niedługo znów w miarę regularnie robić streamy, więc zapraszam wszystkich na live kit, zazwyczaj wieczorem koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Wpadajcie również na mojego Instagrama, macie go teraz na ekranie. Zapraszam was również na mój sklep c r p shop kropka p l, jeżeli chcecie fajne bluzy, podkoszulki, kubki, etui bądź inne tego typu rzeczy. Wszystko znajdziecie oczywiście w opisie. Jak robicie jakiekolwiek zakupy w sklepie, no to oczywiście kodzik panda. Mam nadzieję, że każdy już ma wpisany. E, Bardzo dziękuję wszystkim za wspieranie, szczególnie że teraz jest dużo ofert, więc jak coś kupujecie, to sprawdźcie, czy macie ten kodzik, bo wiem, że on znika co jakiś czas, więc na przykład jak kupujecie, o, skiny za pieniądze, tego jeszcze nie widziałem, albo takie fajne oferty, no to sprawdzajcie, czy macie kodzik panda. Dziękuję wszystkim za wsparcie, teraz nie przedłużam i lecimy do odcinka.
No to co? Mamy tutaj Belkę. Dynamike tam był jeszcze?
Yy, I Stu na pewno był, z tego co widziałem.
I Stewart. Dobra, tak jest Stu, no. On będzie chciał szarżować chyba.
I nie ma Dynamike'a, tylko jest Gale. Dobra, Gale pada.
A Gale, dobra, leży.
<laughs>
Co to za dzbanek ten Gale? Patrz, patrz, patrz!
No to my gramy tutaj na jakichś botów, ta Belle stoi w miejscu, co jest w ogóle?
Porobiony! Nie no, łatwo, widzowie, to jest S w tym momencie. Dobra, łapię tutaj.
Ale że my Groma za darmo mamy praktycznie?
Dobrze by było. Dobrze by było tak go e, zdobyć, ale pamiętaj, nie mów chłop, nie? Bo już było nieraz tak.
No już nie, nie raz było tak dosyć nieciekawie.
Zweryfikowało nas życie szybciutko.
Dobra, zobaczymy. Na razie to ten mecz na pewno jest wygrany.
Dobra, oni stary nie mają szans z nami.
Tutaj dosyć łatwo idzie.
Gdzie, gdzie, gdzie tym Stu, wariacie? Ja się cofnę, poczekam na żyćko.
Aj! Oni jeszcze tę gwiazdkę na początku zebrali, mają jeden, tak to byśmy do zera ich porobili. No ale tutaj ciężko będzie do zera ich <laughs> porobić już w tym momencie.
Dajcie znać oczywiście widzowie w komentarzu, jaki wynik udało wam się wykręcić.
No i czy odblokowaliście Groma?
Oczywiście, oczywiście. Dobra.
Jak oceniacie Groma generalnie?
Eee, taki kurczę tik na koksie. <laughs>
Ja nawet jeszcze nie wiem, jak on chyba wygląda.
No Grom to, to jest...
To ty jesteś najlepszy.
<laughs> Grom to ten, co tak rzuca takimi minami, co się rozpryskują trochę jak Squeak mniej więcej. I rozwala ściany na ulcie tym atakiem.
No, taki jakby Bomberman. Kojarzysz gierkę Bomberman?
Tak, no, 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 tak, tak.
No, to jest mega.
Tam stawiałeś te bomby i musiałeś przechodzić, jakby rozwalać te ściany i przeciwników pokonywać.
No, zgadza się, tutaj jest straszne oro im zrobiliśmy.
No, dwadzieścia osiem siedem.
Straszne. O kurde, padłem!
Nie, no dlaczego?
Trollowałem, widzowie.
Nie, no tak nie może być. Dobra, trzydzieści pięć gwiazdek. czterdzieści może się uda dobić. Chociaż nie, nie zdążymy.
Chyba już uciekają.
No, nie zdążymy chyba. No, ale i tak wygrana.
Dobra.
Wy na boki sobie pójdziecie.
Dobra. Nie no, Lola musi być na środku, racja.
No, szczególnie jak będzie to Ego Loli, no to wtedy też dosyć sporo damage'a mogę zadać.
Ego Loli robi stary mega robotę, nie?
No.
Rozkładam tutaj sidła.
Wiesz, że to im się odbija od sejfu, ten twój pocisk?
Tak? To kozak!
No.
<laughs>
Oni są obijani przez to i nie mogą bronić, bo uciekają, żeby to ich nie odbiło.
Nie no, nie mam pytań. Ej, to jest dobre, dwieście I Q, no.
No, tabel ładnie tutaj leci. To się wszystko pomiędzy nimi odbija, bo stoją obok siebie.
Nie trafiłem jeszcze. Aj, ale mnie zesprejował ośmiobitowiec, wow!
O, no mnie, mnie też, mnie też, muszę uciekać teraz. Na szczęście jestem dwanaście razy szybszy od ośmiu bita, który ledwo chodzi.
Dobra, porobiony. Ja dam ci tu, stary, jeszcze tak sidła dam, nie?
Dobra, zamieńmy się miejscami.
Tak, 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 ty rób mida.
I teraz ja sobie lecę z Ego Loli. To może być pogrom już na ich sejfie.
No, tam będzie już oro totalne.
Dobra, teraz zniszczcie im tylko to... Aha, padłem. Dobra, zaraz przejdę na środek, rzucę ulta i to już będzie raczej nasze zwycięstwo. trzydzieści procent jedynie.
Dobra, ja obijam cały czas save, no daleko, nie? Mocno to robię.
Wow, co to mi się pojawiło? Nie miałem tego wcześniej, jak grałem Lolą. Jakiś nowy chyba Star Power został dodany.
Uuu! Ale go zdetonowałem, stary.
Ładnie, ładnie, dwadzieścia procent im zostało. Dobra, rzucam znowu to ego.
No, ego robi oro.
Nie no, to ego jest zbyt O P, to jakbym czwarta postać była.
No, ego jest za mocne. Moja ulubiona postać ostatnimi czasy.
No i zaczynamy pierwszy mecz na Gemgrabie. Trzeba będzie wygrać tutaj trzy.
Lecimy.
To ty, Farell, środek chyba ogarniesz, nie?
Postaram się, postaram się, no.
Dobra, to ja od boku.
Mają max to the max.
Siema, ale że tutaj od razu padła sobie Tanita, bardzo ładnie. Nie no, Dynamike'iem oni grają na Gemgrabie, przecież to jest smutne.
<laughs> No, szefy.
Nie no, to totalne oro będzie.
Okej, złapcie jeszcze ziomeczki ulcika, który obija. Padła.
Ładnie, ładnie.
Nice.
Ja tam zaraz ulta w trójkę im walę.
Nie no, nie wiem, co oni <laughs> robią, ale git. Dla nas lepiej.
Spróbuję ulta w trójkę, zobaczymy, czy się uda. Muszą się zrespić jednocześnie.
Dobra.
Na razie to mogę na dwójkę tylko.
Bartuś, widzę, miał problemy Najmana. Już pomagam.
Nie no, taki ult to jest coś pięknego, taka gra. Niech Supercell więcej takich challenge'y robi o postacie, bo to za proste.
Dokładnie tak.
Ja nieraz wydaję po setki złotych, żeby odblokować, a teraz to łatwiutko.
Tak. Teraz to wystarczy zagrać dziesięć minut i jest nowa postać.
O!
Oj, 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 trafił mnie skubaniec. Prawie zginąłem. Jednego gema ci brakuje.
A jeszcze ją us- uśpiłem przez chwilkę, dobra.
Dobra, masz ostatniego i cofnij.
Biorę. Pyk, pyk. <laughs> Lecimy.
Dobra. Ulcik jeszcze na Dynamike'a i na Nitę. No i nie ma ich. <laughs> Pięknie. Pierwsze zwycięstwo na Gemgrabie.
Trzy, dwa, jeden i do spanka. Siu. Łatwo.
eight bit, Kruk i chyba Surge. Więc ciekawe zestawienie postaci.
Bardzo. Nie trafiłem.
Okej. Fajnie, że mnie porobili. <laughs> Ale Kruk tam miał mało.
Kruk miał mało i leży już. Serce teleportuje. Usypiam go.
Dobra, ładnie.
Nie trafiłem, ale mam sześćset hapsów.
Dobrze. No, ale udało ci się przeżyć, więc to jest najważniejsze.
Ja, ja zbieram, ja zbieram, Bartosz, spokojnie. Okej, wziąłeś, dobra.
Dobra.
Nie no, luzio, luzio, luzio.
Kojarzymy.
Okej, po lewej tam stoją.
Ej, co oni robią? Patrzcie, oni kampią na respie.
Kozaki jakieś.
No, nowa taktyka jakaś chyba.
Kto ten Surge się teleportował do góry? Ucieka?
Nie wiem, a eight bit stoi w tym krzaku, u góry nic nie robi. <laughs>
Oddają wina.
Co jest grane? To jest challenge o postać, czy co to jest?
To jest... To, to jest komiczny challenge. Jeszcze tak łatwo nie było chyba.
No, pierwszy raz chyba taki challenge jest. Dobra, dwa gemy jeszcze i mamy nową postać za darmo. Okej, obił mnie trochę.
Oh, cool.
Trzeba uważać, bo tu kruk jest gdzieś na dole, on ma ulta. Więc żeby tylko nas nie porobił. Ale ch- chyba nie da rady.
Okej, drużyna wygrywa. Biorę jeszcze jednego.
Dobra, chodźcie, tu nie ma go. Znaczy jest, ale no...
Tam jest, po lewej.
Ja mam ulta, więc i tak nam nic nie zrobi. No, search padł.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, ładnie. Co?
Łatwo! Nie!
Wytyfy?
W ostatniej sekundzie, co jest?
Jak on porobił to w ostatniej, no? Dobra, ale i tak nic nie zrobią raczej. Ciężko im będzie przejść. Możemy się skampić w krzaku, żeby mieli jeszcze trudniej nas znaleźć. Nie no, kruk nas szuka, tu koniec.
Elo, elo. <laughs> Łatwo, moi kochani, udało się. dziewięć zero. Skrzynka zadymiarza. Gratulacje, wygrywasz wyzwanie. Wyjście i uwaga.
Nowa postać.
Odbieramy ze skrzyneczki. Bum! A to jeszcze skrzynka darmowa, poczekaj.
No tak, tak. Ja już odebrałem.
Skrzynka i teraz. Teraz. Czekaj.
Otwieramy, moi kochani! I mamy to! Nowy, mityczny, nie epicki!
Epicki, epicki.
Epicki zadymiarz. Głównym priorytetem wartownika Groma jest pełnienie warty. Rzuca we wrogów swoim wiernym radiem. Jego superatak to duża bomba, która niszczy ściany i odpycha wrogów. Kozak! Także tak wyglądał dzisiejszy challenge. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, jaki wynik udało wam się wykręcić. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie jutro. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.